Przyjemny klimat w domu to niezbędny warunek wysokiego komfortu życia. Czy wiecie, że pompy ciepła Vaillant mogą nie tylko ogrzewać, lecz także chłodzić? Zobaczcie, jak to działa. W trybie chłodzenia zasada działania pompy ciepła jest odwrócona. Ciepło jest odprowadzane z domu. W tym procesie latem instalacja podłogowa staje się elementem chłodzącym, zasilanym wodą o temperaturze rzędu osiemnastu do dwudziestu stopni Celsjusza. Dzięki temu temperatura w domu może spaść o około trzy stopnie, bez żadnego hałasu i przeciągów występujących przy innych metodach chłodzenia pomieszczeń. Niestety grzejniki nie mogą być wykorzystane na potrzeby chłodzenia. Klimakonwektory zapewniają najwyższy komfort chłodzenia, podobnie jak klimatyzatory. Ponadto w domu zmniejsza się wilgotność powietrza. Połączenie klimakonwektorów z chłodzeniem podłogowym pozwala obniżyć temperaturę w pomieszczeniach o więcej niż trzy stopnie. Chłodzenie klimakonwektorami można uzyskać w połączeniu z pompą ciepła powietrze-woda. Ten tryb pracy jest nazywany chłodzeniem aktywnym, gdyż pompa ciepła pracuje. Pompa ciepła powietrze-woda może także służyć do chłodzenia we współpracy z instalacją podłogową. Łącząc instalację podłogową z geotermalną, gruntową pompą ciepła, możemy uzyskać chłodzenie pasywne. Ciepło z domu jest odprowadzane do gruntu, odwiertu. Działają tylko pompy obiegowe. Sprężarka pompy nie pracuje. Chłodzenie jest niemal bezpłatne. Energię elektryczną do zasilania pompy ciepła można czerpać z instalacji fotowoltaicznej. Oczywiście systemy Vaillant są obsługiwane także poprzez aplikacje na urządzenia mobilne. Idealne ogrzewanie i chłodzenie pompy ciepła Vaillant. Kliknij link pod filmem, aby znaleźć najbliższego instalatora Vaillant. Vaillant. Komfort w moim domu.